Marsz dla Życia i Rodziny to publiczna manifestacja przywiązania Polaków do wartości rodzinnych i szacunku dla życia człowieka od momentu poczęcia do naturalnej śmierci. Pierwszy Marsz dla Życia i Rodziny odbył się w dwa tysiące szóstym roku w Warszawie. Na mapie Polski z każdym rokiem przybywa miast, w których są organizowane marsze w obronie życia. Rok dwa tysiące jedenasty był czasem budzenia sumień Polaków. Swoje poparcie dla życia wyraziło wówczas ponad sześćset tysięcy osób, podpisując się pod społecznym projektem ustawy chroniącej życie dzieci nienarodzonych, a ulicami polskich miast przemaszerowało około siedemdziesięciu tysięcy ludzi. Zjawisko to możemy określić jako ruch marszowy w obronie życia.
Marsz dla Życia i Rodziny jak corocznie z afirmacją tych wartości, które w tej chwili są narażone na ataki cywilizacji śmierci, czyli obrony życia i rodziny.
To bardzo istotne, szczególnie w dzisiejszych czasach, żeby tę kwestię podkreślać.
Marsz dla Życia to wielkie święto obrońców życia, afirmacja rodziny, afirmacja życia, afirmacja tradycyjnych wartości, które są przecież tak bardzo niszczone, są tak bardzo wyśmiewane.
Ale nie znaczy to, że marsz ma atmosferę manifestacji, ma atmosferę pikniku wręcz, festynu rodzinnego. Na marsz przychodzą przede wszystkim, można powiedzieć, młode rodziny z dziećmi, liczne rodziny. Tutaj te rodziny czują się w końcu swobodnie, nie są wytykane palcami, że mają dużo dzieci, że więcej niż czwórka, piątka dzieci to już jest stan patologiczny. Nie, tutaj doceniamy tę wartość i to widać, że te rodziny czują się swobodnie.
Choć marsz przebiega przede wszystkim w atmosferze radosnego, rodzinnego spotkania, to też co roku towarzyszy mu pewne bardzo konkretne i poważne hasło.
Marsz Życia przede wszystkim ma na celu jedną rzecz, pokazanie wartości ludzkiego życia, a ta wartość ludzkiego życia jest naprawdę rzeczywistością nadrzędną dla człowieka.
W Białymstoku postawiliśmy sobie za główną ideę naszego marszu, aby to była radosna inicjatywa, by ludzie czuli taką afirmację życia, dlatego nasze marsze to są kolorowe baloniki, orkiestra, która nam towarzyszy, radosne okrzyki. Życie jest ponadczasową wartością, którą każdy powinien chronić.
Pomysł na marsz w Częstochowie pojawił się przy okazji audycji, audycji noszącej tytuł Nie zabijaj w obronie życia poczętego.
Musimy wyjść na ulicę po to, żeby zamanifestować poparcie dla tradycyjnego modelu rodziny, dla obrony życia, dla obrony najsłabszych.
Obserwowałem Podobne marsze w innych miastach i media pokazywały takie marsze w innych środowiskach, w innych miastach i doszedłem do wniosku, dlaczego nie w Skarżysku.
Nie jest ciężko, powiem szczerze. Wydawałoby się człowiekowi, że faktycznie to, to będzie coś takiego bardziej męczącego, a to jest bardziej taka, taka przyjemność, bo pewne takie relacje nowe się nawiązują. No, każdy jest przychylnym. Zorganizujmy coś, to, to nie jest naprawdę nic trudnego i zapewniam, że przy pierwszym kroku znajdą się inne osoby, które będą przy tym pomagać i pokaże się tak naprawdę, no, co jest w nas Polakach, to, to najlepsze.
Marsz na pewno miał charakter taki bardzo pokojowy, przyjacielski. Miał charakter w takim duchu miłości. O tę normalność w tych dzisiejszych czasach trzeba walczyć. Przynajmniej protestować i pokazywać.
To jest chyba najważniejsze, że te wartości po prostu się pojawiają na transparentach, na, na ustach ludzi i widać, że tym ludziom te wartości są bardzo potrzebne.
Myślę, że człowiek musi się wypowiadać, musi jak gdyby powiedzieć, że cieszy się, że żyje. To jest chyba pierwsze prawo i pierwszy powód do radości, że żyjemy i że, i że możemy dać życie innym.
Na marsz byli zaproszeni wszyscy ludzie, którzy są za życiem, ale szczególnie rodziny. Nie ograniczaliśmy uczestników do wierzących czy do katolików, tylko no jak najszerzej, żeby byli wszyscy, którzy chcą popierać życie.
Zorganizowanie takiego marszu daje przede wszystkim szansę dla tych, którzy chcą, są za życiem i chcą to w jakiś sposób wyrazić. To jest świetna okazja do tego, żeby zamanifestować te wartości.
Ten ruch marszowy się rozwija i chciałem coś takiego podobnego zorganizować w naszym mieście. Takim największą inspiracją był marsz w Warszawie, gdzie tysiące osób brało udział i wydawało mi się, że to jest rzecz, którą warto powtórzyć u nas i zorganizować. Chcemy coraz bardziej docierać do młodych, do szkół.
Trzeba bardzo niewiele. Wystarczy dwóch, trzech, czterech zapaleńców, bardzo mocno zaangażowanych, zgodnie z zasadą chcieć to móc i to naprawdę wychodzi. No.
Marsz dla Rodzin skierowany jest do wszystkich, którzy chcą wziąć udział w tego rodzaju imprezie, w tego rodzaju przedsięwzięciu.
Rodzina jest podstawą społeczeństwa, jest siłą społeczeństwa i rodzina jako wspólnota jest siłą Kościoła.
Ustaliliśmy od samego początku, że nie idziemy przeciwko komuś, tylko idziemy za życiem. Chcemy pokazać pozytywną wartość, stronę życia.
Spotykaliśmy się z takim dużym pozytywnym odzewem ze strony urzędów, osób, sponsorów, darczyńców, bo tak naprawdę gdy każdy zadawał sobie pytanie, czy jest przyjacielem życia, to jest przyjacielem życia. Każdy.
Na pewno tam będę, chcę tam być. Nie pozwolę sobie na to, by nie iść w tak ważnej sprawie.
To chyba taka fiesta, po prostu fiesta radości, w, których, w której radujemy się, że, że jesteśmy i cieszymy się z obecności naszych najukochańszych.
Bądźmy razem, dajmy świadectwo, że o życie warto walczyć.
Po to chodzimy na marsz. Chodźcie z nami na ten najbliższy marsz i na wszystkie kolejne.
Bardzo cieszymy się z tego, że takich marszy jest w Polsce więcej, że jest nas tysiące, a może i setki tysięcy w całej Polsce, bo już w wielu miastach Polski takie marsze się odbywają. Cieszymy się, że idziemy w jednym kierunku, w jednym celu.
Tylko musimy dawać świadectwo, musimy pokazywać, że jest jeszcze dużo ludzi na świecie, którzy się temu przeciwstawiają, którzy się na to nie godzą i którzy modlą się, działają, dają świadectwo, aby tą sytuację zmienić.
Przecież to marsz dla życia i rodziny, a każdy z nas ma obowiązek misyjny. To czemu siedzicie w domu, na tyłkach?